Zapraszam do kącika Hani na krótki film o stromatolitach. To jest życie na naszej kuli ziemskiej, które istnieje od 3,5 miliona lat. Jesteśmy w tej chwili 800 kilometrów od Perth. Wjechaliśmy w drogę, która została zaliczona cały ten teren do unikalnych zabytków klasy światowej. Ciągnie się on około 140 kilometrów i dojeżdżamy w tej chwili do miejsca pod nazwą Hamelin Pool, w którym będziemy oglądać stromatolity, najstarsze życie na naszej planecie. Zapraszam serdecznie do oglądania. Ale dopiero wjeżdżamy do stacji telegraficznej. To była stacja, która została zbudowana, jak telegraf powstawał. Dzisiaj została tylko jako muzeum. I tutaj są właśnie te stromatolity i to jest zabytek klasy światowej. Tak, to jest jeden z pierwszych domów, pierwszych osadników.
Oh, welcome to Hamelin. And they're working for the telegraph station, which is just up here. So this is their property. It's 500,000 acres.
To jest farma owcza. Zajechaliśmy, myśleliśmy, że to jest ten czas na stromatolity, ale niestety jesteśmy w złym miejscu i to jest prywatna farma owcza. Pierwsze budynki i w tym buszu, wśród tych kamlotów owce się żywią, mimo że nie ma trawy, one wydłubują wśród tych kamieni ziarenka i w ten sposób się odżywiają. I z tego sobie ten, kto ma farmę, zrobił również karawan park, wysypał białym piaskiem i na takich miejscach można postawić sobie namiot czy swój karawan. Zbiorniki wszędzie na wodę, ponieważ brak jest wody, bo się okazało, że to jest tylko karawan park i ta stacja owcza ma 250 tysięcy hektarów.
To jest gospodarstwo rolne.
To jest gospodarstwo rolne, 250 tysięcy hektarów. I sobie ten, kto jest właścicielem, wyznaczył mały teren w tym gospodarstwie i zrobił sobie karawan park dla ludzi, którzy chcą przyjechać i w buszu w takim miejscu sobie spędzić wakacje. Tam widać owce, które te ziarenka wygrzebują spośród tych kamieni. Mnie to kiedyś dziwiło, że one tutaj z głodu nie zdechną i jak pracowałam, to się pracowałam w tym departamencie rolnictwa i właśnie z owcami pracowałam, to się okazało, że wśród tych kamieni jest bardzo duża ilość ziaren od tych wszystkich krzewów i krzaków i jest tego na tyle dużo, że one bardzo dobrze tutaj się mogą z tym wyżywić.
I większość ludzi, która przyjechała i zobaczyła takie tereny, to uciekli jako teren nieurodzajny i nie do zagospodarowania, a Anglicy przyszli i się okazało, że oprócz tego, że jest bardzo dużo ziarna i jedzenia pośród tych kamieni, to również pod tą ziemią jest bardzo wiele różnych minerałów, złota, żelaza.
Grid.
A tutaj jest grid, to jest, robią takie pręty metalowe, teraz przejeżdżamy, żeby owce nie mogły uciekać. Także owce i krowy, także droga jest cały czas, brama jest otwarta i są takie pręty zrobione, że ona nie może nogi postawić, bo inaczej sobie nogę złamie.
Owce, krowy, zwierzęta.
I tak wygląda taki grid i owca, krowa po prostu nie może przejść i nie trzeba płotu. Płot jest wokół buszu, a droga jest otwarta, żeby samochód mógł przejechać, a ani owca, ani krowa czy koń nie jest w stanie uciec stąd. Także to jest taka farma, farma owcza. Więc te stromatolity to są formacje, które są przez bakterie budowane i to się stworzyło w ten sposób, że tam z daleka, co widzicie, jest taka mierzeja, taki wał z piasku, który odgrodził wodę, tą, która tutaj jest w tej zatoce, od reszty oceanu i podczas ciepłych dni ta woda paruje i robi się bardzo mocno słona i w niej niewiele zwierząt jest w stanie przeżyć i jedyne, które przeżywają, to są właśnie te bakterie, które tworzą te stromatolity. Te stromatolity są już martwe, one żyły 1000 lat temu, ale kiedy żyły wówczas, kiedy poziom oceanu był wyższy, teraz się poziom oceanu spadł i umarły, ponieważ były za długo wystawione na słońce i brak wody. Jak tutaj ładnie napisali, niech sobie spoczywają w spokoju. Stacje, które hodują owce i poniszczono bardzo dużo tych stromatolitów. Dzisiaj to wszystko jest ogrodzone i jest światowym zabytkiem, bo to jest chyba najstarsza forma życia, 3,5 biliona lat, najstarsza forma życia, która pozostała na naszej kuli ziemskiej i zdaje się, że one ciągle jeszcze żyją, tak?
3,5 biliona dolarów. Lat.
Ciągle jeszcze żyją i te właśnie takie kamienie to są żyjące stworzenia.
Ale ty nie wiesz co.
Janusz coś przeczytał, co chce nam opowiedzieć.
Chciałem powiedzieć, że tam są te stromatolity, które 1000 lat temu umarły, dlatego że woda w oceanie opadła. Tak.
A tutaj jest większa kolonia tych stromatolitów. Niektóre są ponoć miękkie, niektóre twarde, ale naukowcy mogą odczytać z nich, jak się zmieniał klimat, jak życie się kształtowało na planecie. Ponieważ one istnieją tutaj już, ile to było? Już zapomniałam, 3,5 biliona lat tutaj żyją i jeszcze nie umarły i cały czas żyją i budują.
3,5 biliona lat.
Jak one żyły te 3,5 biliona lat temu, to wówczas naukowcy twierdzą, że było bardzo mało tlenu i rosnąc one wydzielają duże ilości tlenu i wydzielały takie duże ilości do atmosfery, aż powstało inne życie. Taka jest teoria naukowców. Także to życie, które tutaj teraz widzicie w oceanie, wydziela ogromną ilość tlenu do atmosfery.
One gniazdo tu mają pod spodem.
A, takie maciupeńkie ptaszki tutaj przyleciały i sobie tutaj gniazdko zbudowały pomiędzy 3,5 biliona letnimi stromatolitami. Tam nawet jakaś jedna rybka pływa, a tak ogólnie, tak jak oni mówią, że ponieważ ten kawałek wody jest odgrodzony od reszty oceanu, że woda tutaj jest niesamowicie słona i oprócz tych bakterii, które tworzą te kamienie, nic innego tutaj nie żyje. To teraz jesteśmy w stacji telegraficznej. Tutaj porobili takie domki kempingowe i można sobie na noc stanąć z karawanem czy z motorhome, a jak ktoś nie ma, to może w takim domku się przespać. Właściwie taki przedsmak jak cała środek Australii pustynny, tam gdzie ludzie nie mieszkają, gdzie nie ma miast, wygląda większość stacji. Tak wygląda. Zawsze jest parę miejsc, gdzie można postawić właśnie karawan i samochód i zwykle jest jeden basen, gdzie można się wykąpać i kawałek trawy, gdzie można sobie barbecue ugotować. I tak jeżdżąc przez całą Australię w tych terenach pustynnych, kopalnianych, to wszystko tak bardzo podobnie mniej więcej tak wygląda, a ląd jest porośnięty takim niskim buszem.
Mniej więcej tak wygląda.
Od czasu do czasu są wysokie drzewa, ale ponieważ jest duży brak wody, to tej roślinności wiele nie rośnie. Tutaj jest sklep I to jest stara stacja telegraficzna, która pozostała, to albo to.
Bardzo stara, ma 120 lat.
Tak, bardzo stara, <laughs> 120 lat. No, ludzie w Western Australii dopiero od 120 lat w zasadzie są od 100 lat, 120 lat pierwsi. Osadnicy osadzili się tam przy Sydney i Melbourne, a tutaj w Western Australii dopiero 100 lat później przybyli. Także to są wszystko jeszcze kompletnie puste tereny. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Zapraszam do następnych odcinków. To będzie dalszy ciąg tej podróży w tym kawałku tych 120 kilometrów światowej klasy zabytku. Pozdrawiam wszystkich. Ja jestem Hania i do usłyszenia.